Zajmiemy się dziś multiplayerem z gry Halo cztery i to, co tutaj widzicie już na pierwszy rzut oka, jest to statek U N S C Infinity, który będzie nam służył jako pewnego rodzaju lobby, menu trybów wieloosobowych. Jest to pewnego rodzaju nawiązanie do kampanii singlowej Halo cztery, no, w której pojawi się właśnie ten statek. Master Chief będzie miał tam z nim do czynienia. Gdzieś tam on w tle się przewija wszystkich trailerów i jest on pewnego rodzaju wytłumaczeniem fabularnym dla wszelkiego rodzaju starć sieciowych. Otóż Spartanie, chyba generacji czwartej, Boże, już nie pamiętam w tej chwili, będzie trzeba sobie przypomnieć, toczą na nim treningi, zaś wszystkie mapy to są takie symulacje bojowe. Tłumaczy to wszelkie warunki map, jakie mogą się pojawić, oraz multiplayer w Halo cztery będzie się dzielił na dwie podstawowe kategorie i będą to oczywiście competitive i kooperacja. Pierwsze to jest tak zwane Wargames, zaś współpracować będziemy w ramach tak zwanych Spartan Ops, które będą swego rodzaju mini kampaniami. Będziemy dostawać je w paczkach po pięć misji i będą to w pełni fabularnie uzasadnione przerywniki od głównej kampanii. Ponoć sumarycznie mają być one dłuższe od Halo trzy O D S T i będą ukazywać się co jakiś czas w ramach takiego D L C, tylko że będą całkowicie bezpłatne dla wszystkich posiadaczy oryginalnych kopii. Przykładowo pokazane etapy z kooperacji były specjalnie pod nią przygotowanymi etapami i ma być to ponoć regułą, a nie wyjątkiem. Doczekamy się rozwinięcia systemu levelowania postaci znanego z Halo Reach, będziemy zdobywać kolejne punkty, osiągnięcia, challenge, no i odblokowywać nowy sprzęt. Nowi twórcy nie chcą bardzo mieszać w sprawdzonej formule multiplayera Halo, będą go po prostu stopniowo dopieszczać. Powróci kustomizacja wyglądu naszej postaci oraz wejdą w życie tak zwane loadouty, znane chociażby z serii Call of Duty, gdzie będziemy dobierać sobie sprzęt. Powróci również ładna animacja zabójstwa wroga od tyłu. Kultowe Warthogi mają być ponoć nieco osłabione, mniej zwrotne i tak dalej. Oraz spotkamy rzecz jasna nowych przeciwników, czyli klasę Forerunnerów. A to wszystko na początku listopada, bo już drugiego w piątek. Dla posiadaczy Xboxów nie może być lepszego F P S-a w tym roku.